Jak spotkałem Dennisa Rodmana? Dennisa Rodmana spotkałem w roku 2024 na targach kalifornijskich w małej miejscowości niedaleko Sacramento, także podróż była bardzo długa. Stamtąd dalej musieliśmy udać się do takiej małej miejscowości o nazwie Roseville. Niewielkie targi, myślę, że na około 100 wystawców i Dennis Rodman był największą gwiazdą tych targów. Dennis wszedł, był zapowiedziany jako mega gwiazda, wszyscy na targach nagle zamarli, wstali, klaskali, był zapowiedziany jako pięciokrotny mistrz NBA. Dennis bardzo fajny, odpowiada na wszystkie pytania fanów, pozuje do zdjęć. Zapytałem się go, czy pamięta przyjazd do Warszawy, pokazałem mu zdjęcie z Dariuszem Michalczewskim. Miałem do niego też kilka pytań związanych z drużyną Chicago Bulls. Jego menadżerowie troszkę bardziej go pośpieszali. Życzyliśmy sobie też wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, ponieważ targi odbywały się między moimi a Dennisa urodzinami w maju. Także mega fajny event. Jeśli chcecie spotkać idoli z dzieciństwa, chcecie się wybrać na takie spotkania, zapraszam do obserwowania mojego profilu Dr Bucket Lifestyle lub do napisania do mnie wiadomości prywatnej. Mam jeszcze wielu, wielu ciekawych graczy, których będę chciał na pewno poznać osobiście i zapraszam do wspólnego wyjazdu.